Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale Monia w NL. Na początek bardzo serdecznie chciałabym Wam podziękować za życzenia imieninowe. Super przyjemnie czytało mi się Wasze komentarze, jesteście niesamowici, kochani, no po prostu wspaniali. Duże serducho dla Was. No, szkoda tylko, że nikt nie wpadł na moje imieniny, bo czekałam na Was z ciastem, ale rozumiem, wszystko rozumiem. Koronawirus, kwarantanny i te sprawy. No niestety, taki mamy czas. Mam nadzieję, że za rok to się zmieni i za rok ktoś mnie odwiedzi. <laughs> A teraz, kochani, przejdziemy do drapingu. Dzisiaj skromniutko, bo ostatnio trochę popłynęłam, to dzisiaj postanowiłam zrobić krótki odcinek. Trzy zdrapeczki o łącznej wartości 7 euro. Wiadomo, niezmiennie świnka. To jest, kochani, ta świnka, która została wymieniona za gratisowy los wygrany w imieniny, więc mam nadzieję, że coś przyniesie. Zobaczymy. I do tego mamy dwie zdrapeczki po 3 euro. Obie już wygrywały na moim kanale. Mam nadzieję, że dzisiaj mnie nie zawiodą. Zobaczymy. No, nawet jeżeli będzie 0, słuchajcie, to tylko 7 euro na minusie, więc <laughs> nie ma tragedii. Standardowo zaczynamy od świnki. Zobaczymy, co ta świnka nam dzisiaj da. Szukamy trzech takich samych kwot. Mamy 20 euro, 50, 2, 100, 4 i stuwa. No niestety dzisiaj świnia nic nie dała, to wredna świnia. <laughs> To ta wymieniona, słuchajcie. Stwierdziła, że jak już gratis dała, to już wykonała swoją pracę. <laughs> Więc dzisiaj świnka nic nam nie dała. Zobaczymy tutaj. Ta zdrapeczka też już dała wygrać. No mam nadzieję, że dzisiaj też to się powtórzy. Wygrywający numer szukamy w naszych numerach. Wiadomka. <laughs> 38, 47, 21, 41, 45 i tych numerów szukamy w naszych numerach. Zobaczymy, czy coś tutaj się trafi. 32. Niestety nie ma. 43. 34. Nie ma. 25. Nie mamy niestety. 26 nie ma. 27 nie mamy. 33 nie ma. 42 oboczek. 36 nie mamy. 31 nie ma.
46 obok i to podwójny. 29 nie mamy. 30 nie ma. 16 nie ma. I 28 nie ma. Czy aby na pewno wszystko tutaj się zgadza? Raczej tak. Później sobie to jeszcze sprawdzę, jakby coś będę robić update. Nie ma problemu. <laughs> I przejdźmy do ostatniej zdrapki. Tutaj w wygrywających numerach szukamy w liniach, wygrywających numerów szukamy w liniach. Jeżeli utworzy nam się linia, wygrywamy kwotę przypisaną do linii. Dzisiaj zaczniemy od końca. 13. Się zaczyna. Trzynasteczko pechową. Nie ma trzynastki. 18. Mamy 19, ale osiemnastki ani widu, ani słychu. 49. 49. 49. Czy gdzieś tutaj się ukryło? No nie, nie ukryło się. 25. Mamy 25, ale ta końcówka na początek no nie pokazała za dużo. <laughs> Zobaczymy. 33. Czy mamy 33? Nie. 16. Jest 16 w grze numer 2. Szkoda, że te numery się tutaj nie powtarzają. Byłoby ciekawie. <laughs> 38. Jest 38. Jak pierwsza raz drapałam tą zdrapkę, to szukałam na przykład 38. Jak już nawet znalazłam, to szukałam jeszcze w innych liniach, ale później się okazało, że jednak to tak nie działa. <laughs> Niestety. 27 mamy. 31 jest w grze numer 3. 24. 24 nie mamy. 44. Jest 44. 37. W grze numer 3. 28.
28. Niestety nie mamy 28. 32. 32. Nie ma. 41. <laughs> Myślałam, że tu, ale nie, nie mamy 41. Ostatnia szansa, słuchajcie, kochani, 29. 29. Mamy tu, ale nic nam to nie daje. 0. <laughs> Tyle wygraliśmy dzisiaj. Ale zaraz podsumuję wszystko. Nie będę teraz przy Was sprawdzać. Sprawdzę sobie jeszcze później, tak jak mówiłam, w razie czego zrobię update. Więc przejdźmy do podsumowania. Dzisiaj mieliśmy 3 zdrapeczki za 7 euro. W tych zdrapeczkach niestety nie udało się wydrapać nic. Więc 7 euro na minusie. Ale nic, kochani, jeżeli podobał Wam się dzisiejszy draping, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam do subskrybowania. Kliknijcie sobie dzwoneczek, będziecie dostawali powiadomienia o moich kolejnych filmach. A jeżeli subskrybujecie, to bardzo Wam za to dziękuję. <laughs> No dobrze, moi kochani, no cóż, tu nic dodać, nic ująć. Tak mi się wydaje. Na dzisiaj to tyle. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się cieplutko. Buziaczki. Pa!